U P R, proszę.
Damian Wroński, Unia Polityki Realnej. Panie pośle, przed chwilą wspomniał pan i zapraszał pan na stronę internetową Ruchu Palikota. Byłem dzisiaj, dziewięćdziesiąt procent blogosfery oparta jest na walce z Kościołem. Wszedłem dalej na projekty ustaw. Pierwszy, osta-, ostatni, ostatni projekt ustawy, jaki Ruch Palikota zaproponował, to zmiana, e, zmiana w, w ustawie o podatku dochodowym. Nie było tam nic wolnorynkowego, typu zniesienie tego podatku lub jego obniżka, natomiast był tam zakaz odpisu z tego podatku na związki wyznaniowe. Więc pytanie, dlaczego, dlaczego Ruch Palikota nie skupia się właśnie na tej merytoryce, na tych, na tych programach dla przedsiębiorców wolnorynkowych w, w przestrzeni medialnej, tylko cały czas skupia się na walce z Kościołem.
Uzupełnię tylko pytanie młodego człowieka z U P R-u wpisem pana kolegi posła Ruchu Palikota Armanda Ryfińskiego na swoim blogu. Pisze on tak. Pisałem niedawno, że kler to złodzieje. Na potwierdzenie tego faktu nie trzeba było długo czekać. To o aferze, w wyrokach w sprawie tak zwanej afery salezjańskiej.
czterysta trzynaście milionów zniknęło. Dość dużo pieniędzy.
Jasne, tylko wie pan, nazwanie tego faktu no, uogólnieniem bądź stosowaniem odpowiedzialności zbiorowej to i tak jest spory eufemizm.
Yy, tak, musimy sobie zdawać sprawę, że postawiliśmy w pewnym sensie w naszej partii na specjalizację.
Poseł powinien to wiedzieć.
Jeżeli chodzi o kościelne wszystkie ustawy dotyczące Kościoła, relacji państwo-kościół, no właśnie Armand Ryfiński, ksiądz był Roman Kotliński, tak, zajmują się, zajmują się sprawami związanymi Kościołem.
To pogratulować specjalizacji, czytając wpisy tego pana na blogu.
Natomiast, wie pan, dwadzieścia projektów ustaw, które od kongresu w Krakowie, tutaj u was, gospodarczego, nie wiem, czy pan miał okazję obserwować relacje, albo otrzymać program, jeżeli nie, bardzo proszę działacze krakowscy przekazać koledze z U P R u program. Mówi, te dwadzieścia ustaw stanowi o tym, że polskiemu przedsiębiorcy będzie łatwiej. Na przykład jedna z projektów ustaw dotyczy tego, że jeżeli pan nie chce jako przedsiębiorca, nie płaci pan zusu w ogóle.
Tak, no ale...
Mamy pytanie z internetu.